A dzisiaj będziemy robić opening. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji i dzwoneczka, będziecie <clears throat> dostawać powiadomienia o moich filmikach. No i chyba przejdziemy do openingu, ale chyba najpierw sobie zagramy mecz. Może solo. Tu może ktoś być, ale spróbuję zniszczyć tą skrzynkę. Dał nam się, bo pamiętam, że kiedyś ktoś tu był <clears throat> i mnie właśnie zaorał. Bibi tutaj. Nie próbuję już zaorać. Ona myśli, że przez tą ścianę mnie zaora. No dawaj, Bibi. <laughs> Ja idę do tych krzaczków, idę się przykampić, ale tutaj ja przygotowałem taki mały opening. No ale nawet coś jest, nie? No na wielkiej grze przegrałem i najprzypale był. A miałem 20, stawiłem 20 żetonów. Tu ktoś jest, tylko nie wiem kto. I się boję podchodzić, bo boję się, że się mnie zaora. Tam ktoś był. Czy tu była ta Bibi? Ej, kochani, tu była ta Bibi, tak. Tu była ta Bibi, a nie zaora nas. Czekaj. Czekajcie, kochani. Kapnijmy sobie. Kampimy troszkę. Dobra, czterech zadymiarzy. Dobra. O matko, będę na siódmym. Jesteśmy szybcy, więc będziemy uciekać, kampili, będziemy uciekać. Bo rok na piątym, no to ja na razie z Power Cubesów to jestem najsłabszy <clears throat> na tej mapie. Przepraszam was, ale sobie tutaj odpalam. I chyba po mnie, chyba po mnie, chyba po mnie. Po mnie. O matko, a mnie po mnie. Najgorzej, dobra, ale jest 6 pucharków. 22. <clears throat> Spróbuję tą. O, poczekajcie, kochani, spróbuję wbić tą piątą skrzyneczkę. Jak wbijemy piątą skrzyneczkę, to zrobimy mini opening i... Dobra, może podjedziemy do tego Barleya, albo poczekamy. To tylko Barley, więc nie mam się czego obawiać.
No i podjechaliśmy właśnie Barleya. Oj, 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 mało, nie! Musimy trochę chyba meczy pograć, bo prędko tego nie wbiję. Więc jeszcze zagramy parę meczy, żeby nie było. Muszę zagrać parę meczy. Nagrywa się, nagrywa się. Idę po drugą skrzynkę. Zbieram power cubesy. Hop, lecimy po trzeciego. Poszukamy troszkę, kochani, power cubesów. Oj, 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 bit, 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 bici. Ile mu chłopaków zabrałem? No i po mnie, kochani. O nie, nie! Patrzcie teraz. I mnie ta Bibi nie złapie, no kochani, no. Nauczyłem się już troszkę Maxem grać i wiem, że on jest szybszy od wszystkich brawlerów. Centralnie szybszy od wszystkich brawlerów. Bo tam jak ktoś na Star Powerze jest, czy Bibi, czy ktoś tam, no to tak. No, teraz sprawdzę na stówę ktoś jakiś ten kamperek tutaj się skampił. A tym kamperkiem jestem ja. Dobra, lecimy w dół. Wow, <clears throat> nie spodziewałem się tego, ale chyba będzie tak. 22. O dobra, ostatni meczyk gramy, kochani. Ostatni meczyk. Ok? Ostatni meczyk.
O, ta Bea będzie chciała mnie podjechać. Ja się tu nie dam. Aha. Przepraszam, kochani, ale zginąłem w głupi sposób. No i dwa. Straciłem TT. Dobra, ostatni mecz, kochani, gramy. I ciśniemy.
Turbo time! Did someone hit me?
Co Gene tak zadaje? Od kiedy? Dobra, czekaj. Oj. Ja szybki, szybki jestem strasznie. Tym Maxem.
Why is everyone so slow?
Przestraszył się trochę, przestraszył.
Free energy! Who did that?
O fuck, kochani! O nie! Aj, głupia Bea. Najgorzej. Osiem i chyba mamy skrzyneczkę. Nie, jeszcze jeden. Kochani, najgorzej. Dobra, to musimy jeszcze raz zagrać. Jak się, kochani, przestraszyłem tej Bibi, ona wyszła mi w ogóle. O nie, ona tu idzie. Przepraszam, kochani. Ale się zdenerwowałem na tą Bibi. No nie. No. Zero. To przestaje być śmieszne. Nie śmieszne w ogóle. Dobra, kochani, gram jeszcze jedną. Spróbuję dobić to. Tu jest Emz, właśnie kruka pokonała. A idzie zaraz na mnie. Free energy, ale spróbuję. Free energy drink!
Let's go, come on. To jest taki pieprzony kamper. Tak mógłbym ocenić Emz. A pieprzonym kamperem to jest Bull i Shelly. Z tego wiem. Dobra, lecimy ten ostatni mecz, bo już za dużo meczy nagraliśmy. Obie postaci się na mnie sfokusowały. Pomogę ci tu, Bea. Chapter 2. O nie. Dobra. Mamy skrzynkę. Mam nadzieję, że mamy skrzynkę. Mamy skrzynkę. Dobra, kochani, nagrywa się wszystko. Nagrywa, nagrywa. Robimy opening. Bea! Kochani! Jesteście przepiękni! Kochani, na odcinku Bea. Bea dropnąłem. O matko, na odcinku Bea dropnąłem. O Jezu. Z pierwszej skrzyneczki, matko, kochani. Otwieramy dalej. No już na pewno nam nic nie dropnie. To Bea 7. I gemy. Ciągle tikety, ja chcę gemy, więc będę mówił tikety, a dawaj. Tutaj musi być gem. Aha, bo tu nie ma żadnej tej, dobra. No to chyba będę kończył powoli. Poczekajcie, jeszcze się tu.
What a fascinating specimens to discover.
Takim akcentem kończymy ten odcinek. Eluwina System Zero.